Czy naprawdę warto, by wszyscy cię lubili? Machiavelli ujawnia, dlaczego ludzie o prawdziwej władzy gardzą potrzebą bycia lubianymi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie, choć starają się za wszelką cenę być lubiani, w końcu tracą samych siebie, robią wszystko, by zadowolić innych, ale z czasem czują się wyczerpani, pozbawieni energii i, co gorsza, przestają być szanowani. Tymczasem inni, którzy wcale nie zabiegają o sympatię, sprawiają, że ich obecność każe wszystkim słuchać, okazywać respekt, a czasem nawet czuć lęk. Co tworzy tę różnicę? Odpowiedź padła już ponad pięćset lat temu. Zostawił ją Niccolo Machiavelli. Machiavelli, filozof polityczny, dyplomata, autor dzieła Książę, to klasyka nie tylko politologii, ale i myślenia o władzy oraz przywództwie. To, co czyni książkę kontrowersyjną, to fakt, że nie skupia się ona na moralności w tradycyjnym sensie. Nie podpowiada, jak być dobrym człowiekiem w oczach innych. Pokazuje raczej, jak utrzymać władzę i kontrolę w świecie pełnym zdrad, zmian i iluzji, gdzie lojalność i uczucia mogą obrócić się przeciwko tobie w jednej chwili. W oczach Machiavellego lider, który stara się zadowolić wszystkich, jest słaby. Kiedy szukasz aprobaty, oddajesz ster własnego życia innym. Twoje decyzje nie wynikają już z siły, lecz z lęku przed utratą sympatii. Stajesz się więźniem więzienia aprobaty. Spójrzmy na historię dwóch postaci ze współczesnego świata, Marka i Julii. Mark, młody dyrektor, na początku kariery wierzył, że kluczem do skutecznego przywództwa jest bycie lubianym. Zostawał po godzinach, by pomagać pracownikom. Na zebraniach starał się pogodzić wszystkich, a trudnych decyzji unikał, bojąc się, że ktoś go znienawidzi. Początkowo nazywano go dobrym szefem, ale wkrótce pracownicy przestali traktować go poważnie, lekceważyli polecenia, a firma straciła kierunek. Mark oddał swoją niezależność w zamian za kilka przelotnych uśmiechów. Julia, menedżerka w tej samej firmie, wybrała inną drogę. Nie próbowała być lubiana. Wyznaczała jasne granice, nie bała się powiedzieć nie, kiedy coś było nierealne lub nierozsądne. Na zebraniach podejmowała trudne decyzje, nawet jeśli budziły sprzeciw. Na początku uważano ją za zbyt surową, chłodną, ale z czasem to właśnie Julia zyskała prawdziwy szacunek. Pracownicy wiedzieli, że jej słowa ważą, a jej stanowczość idzie w parze z kompetencją. Julia ucieleśniła to, co Machiavelli uważał za sedno: prawdziwa władza płynie z respektu, nie z kruchej sympatii.
Machiavelli powtarzał: miłość i sympatia ludzi są nietrwałe. Dziś cię chwalą, jutro odwracają się, gdy nie spełniasz ich oczekiwań. Władza oparta na aprobacie to zamek z piasku. Wystarczy mała fala, by go zniszczyć. Prawdziwa władza wyrasta z kontroli, z jasnych granic, z siły, której nie da się podważyć kaprysem tłumu. W tym tkwi różnica między prawdziwą władzą a złudzeniem władzy opartej na sympatii. Ta druga jest pożyczką, trwa tak długo, jak długo inni są gotowi ci ją dawać. Prawdziwa władza nie potrzebuje niczyjej zgody, rodzi się z niezależności, z umiejętności podejmowania decyzji, z kontroli nad sytuacją. I sprawia, że inni muszą cię szanować, niezależnie od tego, czy cię lubią, czy nie. Brzmi surowo, a jednak w dzisiejszym świecie jest boleśnie prawdziwe. Ci, którzy żyją tylko po to, by zadowolić innych, często kończą wypaleni, wykorzystywani, pozbawieni własnych marzeń. Ci zaś, którzy mają odwagę wyznaczać granice i nie zabiegać o sympatię, zazwyczaj zachowują siłę i kontrolę nad własnym życiem. To właśnie chciał podkreślić Machiavelli. Możesz wybrać łatwą drogę, drogę szukania sympatii, ale ta droga prowadzi do manipulacji i utraty siebie. Lub możesz wybrać drogę trudniejszą, drogę szacunku, drogę prawdziwej władzy. Na tej drodze musisz być gotów zrezygnować z bycia miłym, aby stać się kimś, kogo nie da się zignorować. Jeśli Machiavelli ostrzegał, że pragnienie zadowolenia innych jest śmiertelną słabością, to dziś widzimy, że miał rację jak nigdy wcześniej. Każdy chce być lubiany, doceniany, chwalony. Ale im bardziej za tym gonimy, tym bardziej stajemy się niewolnikami oczekiwań innych. A cena, jaką płacimy, to czasem wolność, ambicje, a nawet własna siła wewnętrzna. Wyobraź sobie łańcuch oczekiwań. Niewidzialny, a jednak trzymający niezwykle mocno. Kiedy pragniesz aprobaty, sam wkładasz go na szyję. Zaczynasz pytać siebie, jeśli zrobię to, czy oni polubią mnie bardziej? Zamiast działać z własnej woli, pozwalasz, by kierował tobą strach przed odrzuceniem. Machiavelli powie to właśnie wtedy tracisz najważniejszą władzę. Prawo do życia jako niezależna jednostka. Spójrzmy na Davida, utalentowanego specjalistę marketingu. Miał świeży, odważny pomysł, ale kiedy zobaczył marsowe miny kolegów, natychmiast się wycofał. Wybrał bezpieczną drogę, zgodził się z większością, choć wiedział, że to błąd. Projekt upadł. Decyzja Davida nie wynikała z faktów ani z logiki. Wynikała z lęku przed byciem nielubianym. I to właśnie opisał Machiavelli. Kiedy sympatię stawiasz ponad wszystko, oddajesz swoje życie w ręce cudzych nastrojów. Wyobraź sobie rozmowę. Michael, myślę, że zmiana strategii da lepszy wynik, ale może nikt się nie zgodzi. Anna, chcesz trzymać się planu, który prowadzi do porażki, tylko by uniknąć konfliktu. Michael, nie chcę, żeby mnie znienawidzili. Anna, Michael, właśnie stajesz się więźniem innych. Ta scena brzmi prosto, Ale odsłania gorzką prawdę: pragnienie bycia lubianym zamienia człowieka w sługę. Odbiera instynkt, odbiera wizję, w zamian daje jedynie chwilowy spokój. A co gorsze, im bardziej starasz się zadowolić innych, tym łatwiej stajesz się ofiarą manipulacji. Machiavelli nazywa to kuszącym więzieniem. Z wierzchu daje ciepło, jakby ramiona tłumu otulały cię ochroną. Ale w rzeczywistości to tylko złota klatka. Nastroje ludzi mogą zmienić się w sekundę, a kiedy się odwrócą, zostajesz z niczym. Sympatia, o którą walczyłeś, okazuje się najbardziej krucha. Spójrz na dzisiejszy świat. Celebryci, influencerzy żyją dzięki lajkom, dzięki pozytywnym komentarzom. Mierzą swoją wartość reakcją tłumu. Ale wystarczy drobny błąd, jedno potknięcie. I tłum, który wielbił, nagle zamienia się w tłum, który nienawidzi. Sympatia znika, a Machiavelli powiedziałby to dowód na iluzję władzy, opartej na aprobacie. Kiedy żyjesz w tym więzieniu, zaczynasz gubić własne marzenia. Dopasowujesz je do oczekiwań. Artysta rezygnuje ze sztuki, bo rodzina nie wspiera. Polityk porzuca reformy, bo boi się gniewu wyborców. A gdy autonomia znika, człowiek przestaje być sobą. Zostaje tylko cieniem cudzych pragnień. Machiavelli w Księciu nigdy nie zachęcał do pogoni za sympatią. Twierdził jasno, miłość można odebrać w każdej chwili. Ale strach, umiejętnie zarządzany, daje stabilność. Ludzie mogą cię nie lubić, ale jeśli cię szanują, nie odważą się przekroczyć granicy. Jeśli jednak opierasz wszystko na miłości, ona znika w sekundzie, gdy inni nie mają już nic do zyskania. Ostatecznie największym zagrożeniem pogoni za aprobatą nie jest jej trudność, lecz jej kruchość. Więzi cię z kaprysami tłumu, odbiera obiektywizm, wypacza decyzje i czyni z ciebie kogoś, kogo łatwo zastąpić. Machiavelli ostrzegał lider, a także każdy człowiek chcący kierować własnym losem, nie może budować władzy na tak chwiejnych fundamentach. W historii filozofii politycznej niewiele zdań wywołało tyle kontrowersji i było cytowanych tak często jak słowa Machiavellego z Księcia: jeśli nie można być jednocześnie kochanym i budzącym lęk, lepiej bycie się bano niż bycie kochano. To zdanie bywało interpretowane błędnie jako usprawiedliwienie brutalności, ale czytając uważnie, widzimy coś innego. Machiavelli nie gloryfikował okrucieństwa. On podkreślał kruchość miłości w kontraście do stabilności, jaką daje strach. Aby to zrozumieć, musimy spojrzeć na rzeczywistość, gdzie ludzkie uczucia zmieniają się szybciej niż kierunek wiatru. Najpierw miłość warunkowa. Sympatia, którą inni ci dają, nie zależy w pełni od ciebie. Zależy od korzyści, od sytuacji, od chwilowych emocji. Pracownik może lubić szefa, bo ten jest łagodny, pozwala na wolne, nie kontroluje za mocno. Ale gdy pewnego dnia każe zostać po godzinach albo ograniczy przywileje, ta miłość znika natychmiast. Machiavelli mówił jasno, miłość związana jest z interesem.
A gdy interes znika, znika i miłość. Budować władzę na czymś tak kruchym, to jak stawiać zamek z piasku. A teraz strach trwały. Nie chodzi tu o strach ślepy rodzący nienawiść. Machiavelli wyraźnie odróżniał strach, który rodzi szacunek od strachu, który budzi nienawiść. Mądry przywódca nie musi wzbudzać wrogości. Wystarczy, że będzie na tyle stanowczy, by nikt nie odważył się przekroczyć granicy. Taki strach działa jak niewidzialny mur. Powstrzymuje zdradę, hamuje brak szacunku. I co najważniejsze, nie wymaga od ciebie ciągłego podtrzymywania. On istnieje sam, chroniąc twoją pozycję. Spójrzmy na dwa scenariusze. Pierwszy, nauczycielka Emily. Stara się, by uczniowie ją lubili. Jest łagodna. Nie karze, przymyka oko na błędy. Na początku dzieci zachwycone, ale szybko klasa pogrąża się w chaosie, bo skoro nie ma konsekwencji, to nie ma też respektu. Sympatia zmienia się w lekceważenie. Drugi scenariusz, nauczyciel Richard. On też bywa przyjazny, ale wyznacza jasne granice. Nagroda za pracowitość, kara za przewinienia. Uczniowie może go nie kochają, ale go szanują i nie odważą się przekroczyć granic. W efekcie klasa działa stabilnie. I to właśnie różnica, na którą wskazywał Machiavelli. Miłość jest ulotna, strach oparty na dyscyplinie rodzi trwały szacunek. Podobnie w polityce. Ci, którzy budują władzę na sympatii tłumu, szybko wznoszą się, ale równie szybko upadają. Muszą wciąż ustępować, gonić za aprobatą, by utrzymać miłość. Ale ci, którzy budują szacunek, którzy dotrzymują słowa, wymierzają sprawiedliwe kary, dbają o granice, ci trwają dłużej. Bo respekt nie znika tak łatwo jak sympatia. Machiavelli zauważył też coś subtelnego. Autonomia rodzi się ze strachu. Kiedy budujesz władzę na miłości, musisz wciąż działać, by ją podtrzymać. Musisz schlebiać, poświęcać się, ciągle się dostosowywać. Ale gdy masz respekt oparty na strachu, nie musisz robić nic więcej. Inni sami znają swoje granice, a ty masz wolność działania. To wolność, której miłość nigdy nie da. Pamiętaj, Machiavelli nie radził zostać tyranem. On ostrzegał, miłość jest niepewna, a strach, właściwie użyty, jest tarczą ochronną. Dotyczy to nie tylko królów, ale i współczesnych liderów, szefów w pracy, a nawet rodziców w rodzinie. Podsumujmy, miłość jest jak dług, trzeba go wciąż spłacać czynami i poświęceniem. Strach jest jak kapitał, raz ustanowiony, sam cię chroni. I dlatego Machiavelli stwierdził, jeśli trzeba wybierać, lepiej być budzącym lęk niż kochanym. Jeśli w poprzedniej części mówiliśmy o słowach Machiavellego, lepiej budzić strach niż miłość, to teraz, aby zrozumieć tę myśl głębiej, musimy wejść w subtelniejszy wymiar psychologię władzy. Bo władza to nie tylko stanowisko, nie tylko tytuł czy funkcja.
To także, a może przede wszystkim, sposób, w jaki inni odczuwają twoją obecność. Prawdziwa siła nie płynie z poklepywania po plecach, z chwilowych pochwał czy przejściowej sympatii. Prawdziwa siła rodzi się z umiejętności kontrolowania sytuacji i zmuszania innych do respektowania twoich granic. Pierwszy punkt, na który wskazuje Machiavelli, jest prosty, lecz brutalny człowiek. Naprawdę silny koncentruje się na rezultacie, a nie na emocjach. Tłum zawsze chce, abyś działał tak, by im się podobało, ale jeśli ciągle gonisz za ich aprobatą, stracisz własny cel. Silny człowiek pyta, jaki będzie wynik końcowy, a nie czy oni będą mnie lubić. Wyobraźmy sobie dyrektora, którego nazwijmy Robertem. Firma jest w kryzysie. Zarząd i pracownicy chcą łagodnych decyzji, by uniknąć napięć. Ale Robert wie, jeśli nie zetnie kosztów radykalnie, firma upadnie. Podejmuje więc twardą decyzję, choć oznacza to nienawiść wielu. Kilka lat później to właśnie ten krok uratował przedsiębiorstwo, a wraz z nim przyszła prawdziwa, trwała, respektowana władza. Machiavelli wskazuje też na paradoks: im bardziej jesteś kochany, tym bardziej jesteś posiadany. Brzmi dziwnie, a jednak to prawda. Pracownicy, którzy uwielbiają miłego szefa, zaczynają oczekiwać ciągłych ustępstw. Przyjaciel, którego wszyscy lubią, musi stale zadowalać innych. Rodzic, który zyskał bezgraniczną miłość dziecka, szybko staje się ofiarą jego manipulacji i żądań. Gdy więzi cię cudza miłość, przestajesz należeć do siebie. Zaczynasz należeć do nich. Odwrotnie jest ze strachem. Machiavelli mówi jasno, im bardziej jesteś respektowany, tym bardziej należysz do siebie. Nie chodzi o strach ślepy rodzący nienawiść. Chodzi o bojaźń zdrową, która wyznacza granice. Gdy inni wiedzą, że masz granice, nie narzucają ci wszystkiego, nie lekceważą twojego czasu ani twojej energii. A ty zyskujesz dar najcenniejszy – wolność. Nie musisz nikogo zadowalać, nie musisz bać się, że stracisz miłość. Masz przestrzeń, by działać zgodnie z celem. Spójrzmy na przykład. David, kierownik projektu, chciał być dobrym kumplem dla zespołu. Brał na siebie trudne zadania, przymykał oko na błędy, zawsze mówił: zostawcie, zrobię to. Po kilku miesiącach był wyczerpany, a zespół traktował jego poświęcenie jak coś oczywistego. Szacunek zniknął. David stracił kontrolę. Inna menedżerka, Sara, od początku postawiła granice. Pomagała, ale wymagała odpowiedzialności. Była surowa, gdy było trzeba i potrafiła powiedzieć nie. Pracownicy może nie kochali jej tak jak Davida, ale ją respektowali, a projekty pod jej kierunkiem odnosiły sukces. Sara to przykład Machiavellego. W praktyce autonomia rodzi się ze strachu kontrolowanego, nie z miłości. Machiavelli zauważa też coś subtelnego.
Obecność człowieka silnego jest nie do zignorowania, nie musi prosić o uwagę. To energia, która unosi się wokół niego. Ktoś, kto kontroluje siebie i potrafi wyznaczyć granice, promieniuje aurą, która sprawia, że całe pomieszczenie milknie. To dlatego Machiavelli przypomina, władza nie zaczyna się na zewnątrz. Jej źródło bije wewnątrz. Człowiek, który nie panuje nad sobą, zawsze będzie kontrolowany przez innych. Ten, kto pragnie tylko miłości, zawsze będzie więźniem aprobaty. Ale ten, kto potrafi stworzyć kierowany respekt, zachowa autonomię, a autonomia jest korzeniem władzy. Innymi słowy, psychologia władzy nie polega na poszukiwaniu uczuć. Polega na tym, by nauczyć innych szanować twoje granice, bo prawdziwa siła zaczyna się od kontroli nad sobą, a dopiero później rozciąga się na sytuację i na ludzi wokół ciebie. Czytając Machiavellego, wielu ludzi myśli, że pisał wyłącznie dla książąt, dla królów i pretendentów do tronu. Ale gdy spojrzymy bliżej, zobaczymy, że jego rady z księcia wciąż żyją. Bo władza istnieje nie tylko w polityce. Ona jest wszędzie, w pracy, w rodzinie, w przyjaźniach i codziennych gestach. Pytanie brzmi, czy odważymy się je zastosować? Jednym z najważniejszych zastosowań jest sztuka stawiania granic i podejmowania trudnych decyzji. Dziś, w epoce mediów społecznościowych, wszyscy mają opinię i łatwo wpaść w pułapkę chęci zadowolenia każdego. Ale Machiavelli podkreśla to ci, którzy mają odwagę powiedzieć: nie, którzy idą pod prąd, naprawdę kontrolują własny los. Wyobraźmy sobie młodą pracownicę, Emmę. W firmie zawsze brała dodatkowe zadania, by przypodobać się innym. Na początku pochwały, potem milczenie. Jej poświęcenie stało się oczywistością. Kiedy zaczęła słabnąć, ci sami ludzie, którzy wcześniej ją chwalili, zaczęli krytykować. Tymczasem James, jej kolega, umiał odmawiać. Nie szukał aprobaty wszystkich, ale zawsze wykonywał swoją pracę perfekcyjnie. Efekt: James zyskał respekt. Emma została zlekceważona. To żywy dowód słów Machiavellego. Czasem, by zdobyć szacunek, musisz pogodzić się z krótkotrwałą niechęcią. Drugi punkt: rezygnacja z zależności od aprobaty. Machiavelli nazywa to więzieniem, bo gdy goni się za sympatią, traci się wolność. Dziś więzienie to może być obsesja lajków, wyświetleń, cudzej akceptacji. Artysta traci własny styl, by dopasować się do trendów. Polityk podejmuje błędne decyzje, by przypodobać się wyborcom. Zwykły człowiek żyje w lęku, że ktoś go nie polubi. Wtedy oddaje innym władzę nad swoimi emocjami. Machiavelli uczy, wolność zaczyna się wtedy, gdy umiesz iść naprzód bez oklasków tłumu. Trzeci punkt: zbudowanie szacunku zamiast sympatii. Sympatia mija szybko. Może zmienić się w gniew w jedną noc, ale szacunek trwa.
Możesz kogoś nie lubić, ale jeśli go respektujesz, nie przekroczysz jego granic. Świat sportu pokazuje to jasno. Trener surowy może nie być uwielbiany, ale to on daje drużynie dyscyplinę. Tłum może buczeć, ale kiedy przychodzą zwycięstwa, wszyscy muszą uznać jego siłę. Spójrzmy na przykład z technologii. Steve Jobs, współzałożyciel Apple. Słynął z surowości, czasem wręcz bezwzględności. Niewielu go kochało, ale każdy szanował. To jego wymagania, jego twarde granice stworzyły produkty, które zmieniły świat. Gdyby szukał sympatii, Apple nigdy nie doszłoby tak daleko. Tak. Wniosek Machiavelli nie uczy, by być tyranem bez serca. On pokazuje, prawdę: trwała władza buduje się na szacunku, nie na chwilowej sympatii. Bo aby być lubianym, ciągle musisz ustępować. Aby być szanowanym, wystarczy, że trzymasz się zasad, podejmujesz trudne decyzje i znosisz chwilową samotność, by zyskać wolność trwałą. Gdy spojrzymy wstecz, zrozumiemy, Machiavelli nie jest przestarzały. W świecie pełnym rywalizacji jest bardziej aktualny niż kiedykolwiek. On uczy nas, że jeśli chcesz panować nad swoim życiem, nie możesz żyć w oczach innych. Miej odwagę stawiać granice. Miej odwagę powiedzieć nie, idź drogą, której nikt nie wybiera. Bo sympatia to wiatr, a szacunek no to fundament. I tylko on prowadzi do prawdziwej władzy i prawdziwej wolności. Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.